Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, 30 sierpnia. Zapraszam na Krypto Flash Bitcoin po 9500 dolarów. Bardzo nerwowa sytuacja, mocne zejścia, mocne spadki nie tylko na Bitcoinie, ale na również pozostałych tutaj kryptowalutach i altach. Rynek praktycznie cały krwawi. Niektórzy mówią o krachu, niektórzy mówią o bardzo silnej przecenie, niektórzy mówią tylko i wyłącznie o delikatnej słabości rynku. Jeszcze inni mówią okazja na duże zakupy. Co sprawiło, że w ostatnich dwóch dniach tak mocno został rynek kryptowalutowy przeceniony i dlaczego Bitcoin traci tylko i wyłącznie w ciągu jednej godziny? Za chwileczkę popatrzymy na wykresy i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, natomiast musimy tutaj również odpowiedzieć na pytanie bardzo fundamentalne, bo coś musiało być przyczyną i ta przyczyna jest, myślę, mi znana i za chwileczkę o niej powiem, a zdradzę tylko, że oczy większości uczestników rynku z powrotem są skierowane w stronę właśnie Azji, na dokładnie Chiny. I czy Chiny rzeczywiście mogły mieć bardzo duży wpływ? Moim zdaniem tak, ale za moment do tego przejdę. Chciałbym jeszcze tylko sprawdzić cenę. W tym momencie 37 551 zł, kwotowanie do polskiej złotówki. Jak widzimy, cały rynek na czerwono. Te spadki są już zdecydowanie mniejsze. Bitcoin, jak widzimy tutaj na wykresie, w okolicach 9450, w tym momencie 9452. Strefa cały czas jest trzymana, więc to low, które zostało wyznaczone już parę tygodni temu, jest cały czas trzymane. 9300, mam nadzieję, że zostanie utrzymane i z tego miejsca nastąpi odbicie. Oczywiście 11 tysięcy to było akurat miejsce, które należałoby przebić po raz kolejny, żebyśmy mogli zobaczyć rajd i kontynuację tutaj w kierunku północnym. Tak też się nie stało, ale oczy, tak jak już powiedziałem, całego świata skierowane są ponownie właśnie w stronę Chin i Chiny ogłaszają, a może nawet to nie jest oficjalne stanowisko rządu, ale osoby, która bardzo blisko tego rządu stoi, Chiny nie będą wprowadzać swojej kryptowaluty narodowej, a o tych planach w ostatnim czasie bardzo dużo serwisów pisało i myślę, że przez chwilę nawet rynek dał się na to nabrać. Wiemy, że Chińczycy bardzo mocno stoją tutaj po przeciwnej stronie barykady i oponują, jeśli chodzi o uwolnienie rynku kryptowalutowego. Bitcoin wciąż w Chinach jest zakazany, natomiast wiemy, że władze chińskie bardzo mocno wspierają samą technologię blockchain, ale technologia to jedno, kryptowaluty to druga rzecz. Media nie tak dawno donosiły przez długi czas, że dobiegają już końca prace nad własną kryptowalutą, która miałaby rzeczywiście próbować tutaj zastąpić chińskiego juana i w oświadczeniu banku, który został opublikowany właśnie na łamach pisma międzynarodowego The Global Times, redaktor naczelny tego pisma, który jest bardzo mocno powiązany właśnie z rządem chińskim, składa tutaj oświadczenie i pisze w ten sposób. Chiński Bank Centralny dementuje informację o uruchomieniu narodowej kryptowaluty w najbliższych miesiącach. Nie będzie chińskiej narodowej kryptowaluty. Zarówno są to tutaj doniesienia oficjalne, jak i nieoficjalne z początku sierpnia, które informowały nas, że bank centralny, chiński bank centralny planuje właśnie wypuścić taką kryptowalutę. Ona mogłaby nie tylko zagrozić tutaj bardzo mocno dolarowi, ale przede wszystkim Librze, której tak wiele rządów już się w tym momencie sprzeciwia. Chińczycy tutaj mówią, że sama Libra powodowałaby ryzyko amerykańskiej hegemonii finansowej. Myślę, że mają rację. No i ta narodowa chińska waluta planowana przez centralny bank miałaby rzeczywiście być taką kontrą do Libry. Jak już wiemy, czegoś takiego nie będzie. Chiński rząd dementuje właśnie te doniesienia. Myślę, że prace mogą trwać nad taką kryptowalutą, natomiast w najbliższych miesiącach, a nawet być może w najbliższych latach taka kryptowaluta jeszcze nie wyjdzie i nie ujrzy światła dziennego. Natomiast Chińczycy po raz kolejny mogą być i ta informacja może być przyczyną właśnie tak drastycznego spadku. W ciągu jednej godziny 28 sierpnia Bitcoin traci blisko 600 dolarów. To znacząco. Pozostałe kryptowaluty tracą od 5, 6 do 10% na jednej sesji. Mówi się tutaj cały czas o wojnie handlowej na linii Chiny i Stany Zjednoczone. Również w tle jest konflikt między Chinami a Hongkongiem, w którym od kilku tygodni trwają protesty. Między innymi chodzi właśnie o kryptowaluty. I teraz jeszcze bank centralny, chiński bank centralny dokłada 5 groszy do całego zamieszania i rynek kryptowalutowy przez to cierpi. Jeśli chodzi o nagłe spadki, które miały miejsce, to w artykule Nagłe spadki, czy to już poważny kryzys, właśnie czytamy, że z 28 sierpnia w ciągu niecałej godziny te spadki wynosiły między 6 a 10%, a sam Bitcoin tracił 600 dolarów. Również tutaj jest na tapetę przywołany Ripple i inwestorzy, którzy od długiego czasu trzymają te coiny, mówią tutaj o dumpingu ceny tego coina i to może być oczywiście stagnacją Ripple'a w tym momencie. Za chwileczkę zobaczymy sobie wykres tej kryptowaluty i również chodzi tutaj o duży spór z jednym właśnie z inwestorów w tym projekcie, który nosi się tutaj, nie ukrywa, że nosi się tutaj z zamiarem forku na tej kryptowalucie. Czy to już jest poważny kryzys? No, o kryzysie jeszcze nie można tutaj mówić, dlatego że Bitcoin wciąż jest w tej strefie i mieści się w tej strefie wsparcia między 9300 a 10 000. Wprawdzie bardzo mocno ją narusza, ale tutaj o panice nie możemy jeszcze w tym momencie tutaj mówić. Dodatkową przyczyną spadku oczywiście ceny Bitcoina w ostatnich dwóch dniach może być fakt, że na chicagowskiej giełdzie już 27 sierpnia poinformowano, że na chicagowskiej giełdzie kontrakty typu futures będą o połowę wycofane właśnie z handlu i też otwarte pozycje tutaj mogły być zamykane, więc CME jakby ogranicza w tym momencie handel na futuresach, ale ten handel wcale nie zniknie, dlatego że zostanie on przeniesiony oczywiście na platformę, która będzie oferowała futuresy na kryptowaluty, znaczy przede wszystkim futuresy na Bitcoina. Chodzi o platformę zrobioną przez Bakkt, czyli firmę zależną od New York Stock Exchange. Więc start Bakkt, platformy Bakkt zaplanowany jest na 23 sierpnia i pomiędzy tymi dniami rzeczywiście, czyli końcem miesiąca sierpnia, gdzie te kontrakty na chicagowskiej giełdzie zostaną w połowie wygaszone i czas, kiedy platforma Bakkt ujrzy światło dzienne, to rzeczywiście może być tutaj niska cena. Chociaż przyznam szczerze, że w tych pierwszych dwóch, trzech tygodniach spodziewam się wzrostu cen na Bitcoinie i obecne spadki mogą być tylko i wyłącznie okazją do wejścia w rynek po promocyjnych oczywiście cenach. Popatrzmy zatem na wykres. Widzimy w tym momencie, że Bitcoin wyceniany jest na 9459 dolarów. Tak jak już powiedziałem, ta cena cały czas jest jakby trzymana w tych ryzach takiej pewnej stabilności, być może w tej niestabilności Bitcoina, jeżeli można to w ten sposób nazwać, dlatego że widzimy mocne granice tutaj wsparcia. One oczywiście na rynku cashowym wyglądają nieco inaczej, są nieco przełożone czy przesunięte, jeśli popatrzylibyśmy właśnie na notowanie kontraktu terminowego, bo na kontrakcie terminowym to jest cena 9300, tutaj to jest cena 9100, 150, także jest około 150 dolarów ta strefa, cała strefa przeniesiona jeszcze tutaj w dół. Póki co, póki nie ma mocniejszego zamknięcia, czyli mocniejszego, słabszego poniżej 9000, nie możemy tutaj mówić w tym momencie o wejściu w trend spadkowy. Mówimy cały czas tutaj o respektowaniu tej linii wsparcia, więc nie panikowałbym w tym momencie i szukałbym w tym właśnie przy tych dolnych granicach wsparcia okazji ewentualnie do zajęcia pozycji, bo tutaj może się okazać, że rzeczywiście wyceny, szczególnie wycena Bitcoina może być atrakcyjna dla przyszłych inwestorów. Tutaj popatrzmy jeszcze na Ripple, dlatego że włączmy sobie może profesjonalny wykres, on za chwileczkę się tutaj uruchomi. Korzystamy z giełdy Bitfinex. Widzimy cena 0,2551. Jeżeli porównalibyśmy tą strukturę rynku, no to widzimy, że Bitcoin jest zdecydowanie mocniejszy. Ostatnie spadki ze szczytów jeszcze w czerwcu były znacznie mocniejsze na Ripple niż na samym Bitcoinie, dlatego że Bitcoin spadł z ceny 14 tysięcy, powiedzmy teraz do ceny 9500, natomiast z okolic 0,50 do 0,25 to jest praktycznie w tym momencie dwukrotność tej ceny, którą aktualnie widzimy na wykresie. Także Ripple jest znacznie słabszy od indeksu szerokiego rynku, a przypomnę, że dla mnie indeksem szerokiego rynku dla pozostałych kryptowalut jest właśnie Bitcoin, którego uważam za indeks do pozostałych walorów notowanych właśnie na tym rynku, który cechuje się bardzo dużą zmiennością i też póki co jeszcze niepewnością. Podsumowując, problemy Bitcoina mogą wynikać z wojny handlowej na linii Chiny-Stany Zjednoczone, Chiny, Hongkong i na dokładkę możemy tutaj dorzucić wycofanie połowy kontraktów z giełdy chicagowskiej, kontraktów typu futures i ich nieodnowienie oczywiście, i dopiero 23 września zaplanowany jest start platformy Bakkt, która wprowadzi futuresy ponownie na rynek. Dlatego reakcje na te informacje mogły spowodować niską wycenę. Moim zdaniem Będą tutaj okazje do zakupów po niższych, zdecydowanie po niższych promocyjnych cenach. Na Bitcoinie nie ma jeszcze wejścia w trend spadkowy, cały czas respektowane są dolne granice wsparcia. Pozdrawiam serdecznie, życzę Wam miłego weekendu i zapraszam już na kolejny CryptoFlash w poniedziałek. Trzymajcie się, do usłyszenia.